Cześć, tutaj Y, Krzysiek, Maciek z kanału Walkardana. Jedziemy właśnie do Katowic, do Ravgora i... I wpadliśmy na pomysł, <laughs> że go wkręcimy. <laughs> Mam nagrać filmik z Ravgorem, ale mówię mu, że jeszcze nie ma pomysłu. I na ostatnią chwilę padnie pomysł, żeby y, nauczyć Ravgora sztuczki. Nauczymy go trika i on będzie myślał, że wszystko jest git. Ale ja dla pewności poproszę go, żeby miał słuchawkę w uchu i żeby, żeby robił to, co mu mówię, żeby mu przypominać, co ma robić po czym. I w połowie zmieni scenariusz, dlatego teraz planujemy.
Słuchaj, zrobimy to tak. <clears throat> Wymyślisz jemu sztuczkę. I ta sztuczka będzie taka, że on zrobi ją kurwa na jakiejś tam osobie, w sensie na jakiejś tam będzie działało.
No, no.
Tam już karta, pierdóły, oczywiście znajduje kartę, jest świetnie. Tylko że on to zrobi na naszej ustawionej osobie i sztuczka nie wyjdzie. I ty go będziesz ratował przez telefon. Gdyby coś nie wyszło, to jest tutaj na słuchawce i ja cię wyprowadzę z każdej sytuacji i musisz robić to, co ci mówię.
Dobre. Musimy mieć dziewczynę, która by da ten... To musimy mieć dziewczynę. O, znajdziemy jakąś dziewczynę, która nam pomoże wkręcić Ravgora.
Ładno.
Czy może ty?
Jako dziewczyna.
Ja znajdę dziewczynę?
Ale nie, bo to musi być dziewczyna, nie? To musi być dziewczyna, to musi być dziewczyna.
No dziewczyna, tak, on musi się spinać. On przecież się nie będzie spinał. A przy lasce się będzie spinał, będzie dobra.
Dobra, będzie.
No.
No to się zapętli rzeczywistość chyba. Jak się zrobi tak. Nie?
To jest nieskończoność wtedy. To jest nieskończoność.
Dobra. Dobra!
Czekaj, bo układam w głowie, co mam powiedzieć.
Na akcja! On gra na akcję, tak?
A, czekaj.
<laughs> Siema, tu Ravgor, dzisiaj jest ze mną Magik Y, który nauczył mnie sztuczki z kartami i zaraz podejdę do ludzi i będę ich wkręcał.
Akcja!
Jakby co, jesteśmy w kontakcie. Także dawaj.
Telefoniczny. Dobra, idę.
A tak naprawdę to czeka go mała niespodzianka.
Ja do należaczki idę zaraz.
Bardzo przystojny.
Ja pierdzielę.
<laughs> Dzięki dziewczyny, dzięki, dziękuję.
Ale stary. <laughs>
Ale ten motyw z tą, motyw z tą kartą był niezły.
I słabo ci idzie iluzja z tą kartą tutaj.
No bo miałem sobie ją do tylniej...
Ale nie masz.
E... Miałem sobie ją do tylnej kieszeni wsadzić, a ja nie mam kieszeni z tyłu, nie?
Chodźcie ten, proszę ten. Zrobić nam fotki, Krzysiek?
Jaki motyw, stary. <laughs> Ale żeś to wykminił.
Chodź ten. Powiedz, powiedz co czułeś. Co czułeś?
Ja pierdzielę. Wiesz co, no... Czułem... E... Mega, me, me, mega się zdziwiłem.
Widzieliśmy twoją minę, widzieliśmy twoją minę. <laughs>
Ja pierdzielę.
To wtedy ja pierdolę, nie? I śmiech.
Dobrze. Elegancko.
Z ciekawości uwierzyłeś w hipnozę? To, że ją zahipnotyzowałeś, czy nie?
Nie, nie, nie.
Nie. No dobra. <laughs> To co myślałeś, po prostu stoi i zamknięte oczy ma?
No, że ten, że ja ją próbuję wkręcać i ona, no dobra, no jak już próbuję, no to już zamknę te oczy, nie? <laughs>
Pozdrawiamy Kasię. Kasia? Pozdrawiamy. Pamiętajcie, subskrybujcie w w w kropka iluzjonista ravgor kropka mały biznes lokalny kropka katowice kropka p l.
Właśnie, subskrybujcie Y. Tutaj kliknijcie o w niego tu i będzie git.
Moją fryzurę. Cześć, tutaj Y. Jak widać już trochę ciemniej, zaczynamy naszą e, podróż do Warszawy. Koniec Katowice skończone, ravgor wkręcony e, i e, dziękujemy Krzyśkowi za świetny pomysł. E, olać prowadzenie auta, dziękuję. <laughs> Coś czuję, że generalnie coś tu przed chwilą prawie wjechaliśmy w łoma, ale już tam olać, tak kręcimy. Em, Mam nadzieję, że wam się podobało, jak kręciłem Ravgora. Jeżeli macie pomysł, kogo powinienem wkręcić, to piszcie w komentarzach. Wszyscy youtuberzy się będą ze mnie bali i już nie będą ze mną chcieli kręcić filmów. I, i będzie śmiesznie. Ym, no i mam nadzieję, że wam się podobała jego reakcja i chyba e, ravgor też e, się podobała sytuacja. Koniecznie e, napiszcie w komentarzu, z kim chcielibyście zobaczyć e, wkrętkę lub odcinek po prostu klasyczną magię. E, subskrybujcie kanał za pomocą przycisku do subskrybowania kanału oraz e, lubcie fanpage na Facebooku za pomocą przycisku do e, lubienia fanpage'a na Facebooku, czy po prostu klikając na niego. I będzie mi bardzo miło Was gościć zarówno na moim kanale, jak i na Facebooku i te, wtedy będziecie mogli e, dawać znać, e, tam, co tam u Was, albo czytać, co tam u mnie. Bardziej, że jeździmy po Polsce i nie zawahamy się użyć wszystkich środków, żeby wkręcić jakiegoś youtubera albo spotkać się z wami, więc tym bardziej zapraszam na fanpage na Facebooku, bo tam są wszystkie informacje. To by było tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia.